Pesz oraz szesnastka Joker w talii Roberta Sawiny, szwedzki junior Billy Forsberg. Za chwilę wywiad, proszę Państwa, z prezesem klubu Lotosu Gdańsk Maciejem Polnym.
Z nami prezes G K S Wybrzeże Maciej Polny. Panie prezesie, dzisiaj jeden z ważniejszych meczów dla drużyny Gdańskiego Wybrzeża, bezpośredni kandydat do awansu K M Ostrów. Jakie nastroje, jaka atmosfera w drużynie?
No jestem jakoś dziwnie spokojny, że sobie poradzimy w tym spotkaniu. Większość z moich zawodników jest na fali wznoszącej. Ostatnie wyniki o tym świadczą. Nawet tutaj nie, nie obawiam się o Tomka Chrzanowskiego, który narzeka cały czas na tą jego chorą nogę. No i mam nadzieję, że tylko emocje sportowe na torze tutaj się będą toczyły w tym spotkaniu, bo jak wiemy, przy okazji Ostrowa różnie, różnie to bywało w ostatnim czasie.
No właśnie, twardy betonowy te, y, tor, ale y, zawodnicy gdańscy również twardzi, kontuzje Bjarne Pedersena, Chrzanowskiego, y, Forsberga, no ale znakomita dyspozycja ostatnio, także chyba możemy być spokojni o postawę w dzisiejszym spotkaniu.
No tak, no wiadomo, w sporcie są różne sytuacje, odpukać kontuzje nawet w czasie meczu, które mogą cały plan obrócić w niwecz. Natomiast no mówię, no, no, no my jesteśmy na własnym torze, mamy swoich kibiców, warunki torowe są, powinny być też sprzyjające dla naszych zawodników, także no jestem pełen optymizmu i, i, i liczę na, tutaj na, na zwycięstwo i odrobienie też bonusa z, w dwumeczu.
No właśnie, ostatnio w Ostrowie na meczu działy się przedziwne rzeczy. Czy również jesteście przygotowani na taką sytuację?
No tak, mamy alkomat, helikopter też w porcie lotniczym czeka, jakby trzeba było kogoś szybko dowieźć. Serpentyn żeśmy nie rozdawali kibicom, także myślę, że no tu sędzia nie będzie miał żadnych kłopotów i to spotkanie rozpocznie się bez opóźnienia, tym bardziej, że no transmisję przeprowadza Polsat.